Wiecie, dlaczego wszyscy jako dzieci kochaliśmy się bawić resorakami? Bo jedyne, co nas ograniczało, to nasza wyobraźnia. Auta mogły w naszych dłoniach jeździć i brzmieć, jak tylko sobie wymarzyliśmy. Jednak latka mijają i niektórzy twierdzą, że teoretycznie już nie wypada. Na szczęście dla wszystkich dużych dzieci mam dobre wiadomości. Oto Hyundai IONIQ 5 N. Samochód, który śmiało można nazwać resorakiem dla dorosłych. Spójrzcie tylko, jak on wygląda. Bez problemu można go wsadzić w kartonik z napisem Hot Wheels. Ponadto ma dwa silniki elektryczne. Ten na przedniej osi generuje 226, a ten na tylnej 383 konie mechaniczne. Moc całego układu to 609 koni. Ale po uruchomieniu trybu turbo, jak ta guma z dzieciństwa, można z niego wykrzesać nawet 650 koni. A to dużo! <laughs> Ale ten samochód jest szalony. I jak on brzmi? Prawdziwy dźwięk rasowego hot hatcha. To lubimy. No co? No właśnie. IONIQ 5 N to elektryk, więc nie generuje dźwięków w naturalny sposób, ale podobnie jak w resorakach może brzmieć, jak sobie zamarzymy, a raczej jak zamarzyli sobie inżynierowie Hyundai'a. Zamiast dyskutować, czy jest to rewelacyjny czy niepotrzebny gadżet, lepiej skupić się na pytaniu, czy ten model to tylko fikuśna elektrozabawka, czy faktycznie prawdziwy sportowy samochód. A jak zrobić to najlepiej? Porównać z czymś, co do czego nie ma wątpliwości. Stary, długo jeszcze?
No co? Chciałem, żeby wyszło epicko. Zaskoczeni? Ja nazywam się Mateusz Żuchowicz i niektórzy z Was mogą kojarzyć mnie z kanału Autocentrum.pl, ale od dzisiaj to na kanale OTOMOTO będę testował dla Was najnowsze samochody. Spodziewajcie się ciekawych materiałów, nowych formatów i filmów, które nieraz Was zaskoczą. Ale koniec o mnie, bo na tym planie najważniejsze są samochody i o Hyundaiu co nieco się już dowiedzieliście. Natomiast ten dzik nadal jest dla Was pewną niewiadomą. Spyder RS to najmocniejsze i najszybsze w historii 718 pozbawione dachu. Nigdy wcześniej Porsche w swoim portfolio nie miało kabrioleta wielkości klapka, którym upchnęło 500 koni mechanicznych.
Pyszności jest znacznie więcej, bo to stado koni, które pięknie i prawdziwie brzmi, pochodzi z sześciocylindrowego silnika typu boxer przeszczepionego z 911 GT3. Dobrze słyszeliście? Z GT3. Podbiję stawkę, bo taka sama jednostka aktualnie napędza 911 GT3 Cup. Wow! Ten 4-litrowy, sześciocylindrowy bokser kręcący się do 9000 obrotów na minutę, poza absurdalną mocą oferuje również 450 Nm momentu obrotowego i potrafi rozpędzić ten samochód do 200 km na godzinę w niecałe 11 sekund. I to nie wszystko, bo na budziku maksymalnie zobaczycie 306 km na godzinę. To niewątpliwie szybki samochód. A do tego jak on brzmi!
Tak, tak, wszystko spoko, pięknie, ale teraz to Hyundai pokaże, na co go stać. Pora na drag race. Choć patrząc na te samochody bez większego wysiłku widać, że to kompletnie inne światy, to oba chcą osiągnąć ten sam cel – prędkość. Oba według deklaracji osiągają setkę w te same 3,4 sekundy, ale na tym podobieństwa się kończą.
Porsche 718 Spyder RS jest ultra lekkie, bo waży zaledwie 1410 kg, a to o 865 kg mniej niż waży Ioniq Marcina. I do tego ten samochód ma tutaj mnóstwo aerodynamicznych dodatków, które mają sprawiać, że Spyder ma ciąć powietrze niczym miecz samuraja. W przeciwieństwie do Marcina Ioniqa, który ma aerodynamikę kiosku.
Hyundai natomiast ma 150 koni mechanicznych więcej, napęd 4x4 i pamiętajcie, że ten samochód jest elektryczny i całą moc i moment udostępnia od razu po zetknięciu podeszwy z pedałem gazu. Będzie ciekawie, o ile uda nam się ruszyć. W Hyundaiu jedyne, czego jest więcej niż koni mechanicznych, to różnych trybów i ustawień. Mamy tryb driftu, tryb do jazdy po torze, możemy zmienić ustawienia zawieszenia, układu kierowniczego, hamulców, rozkład mocy na poszczególne osie. A ja teraz chciałbym po prostu wiedzieć, jak uruchomić Launch Control.
Ptaszek.
O, jest.
Wreszcie. Ciąży na mnie dość spora odpowiedzialność, bo muszę jakby obronić spalinową motoryzację. I wiem, że ten samochód sobie poradzi. Najsłabszym ogniwem jestem ja.
O! Nie, nie ma szans, nie ma szans. I jeszcze wrzuciłem sobie tryb. <laughs> I co? I co? Warto było się przeklikać. Wciskało fotel?
Wciskało, ale bardzo mnie boli ten wynik.
Mam odpalony drag mode, mam odpalony launch control, schowane klamki dla dobrej aerodynamiki. Aj, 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 matko jedyna. <laughs> No różnica była co najmniej dwóch aut, co najmniej dwóch aut różnica. Nie, no nie ma szans.
Przyczepność równa 0, przyspieszenie równe 4,12, humor na dnie.
Wiem, wiem, mistrzowie prostych nigdy nie robią specjalnego wrażenia, bo jak mówi słynne przysłowie, wyścigów nie wygrywa się na prostych, a w zakrętach. A według Koreańczyków IONIQ 5N to, cytuję, łobuz w zakrętach. No to sprawdzam.
Porsche nie musi używać tego typu frazesów, bo tylko szaleniec będzie uważał, że ta marka nie potrafi tworzyć sportowych samochodów. Myślisz Porsche i wiesz, że to będzie czysta przyjemność z jazdy, a Spyder RS został stworzony głównie po to, aby dostarczać mega frajdę właśnie w zakrętach. Spójrzcie, ile jest tutaj wlotów powietrza, ile dyfuzorów, ile przetłoczeń. To wszystko ma sprawiać, że Spyder RS jest wręcz przyklejony do asfaltu. Spójrzcie chociażby na tył, który znacząco różni się od zwykłego Boxstera. Nie można było tutaj zamontować wielkiego spoilera jak w GT4, więc zastosowano efektowny strumień oderwania powietrza w kształcie kaczego ogona. No nie jest to zbyt sportowe określenie, ale trzeba przyznać, że wygląda obłędnie. Mogę na ten samochód patrzeć godzinami. Notabene ciekawe co u Marcina.
Nie ma wątpliwości, że IONIQ 5N to kamień milowy w dziedzinie samochodów elektrycznych. Koreańczycy po raz kolejny pokazali, na co ich stać. Najpierw wprowadzili i30N, który zagroził pozycji takich weteranów jak Golf R czy Focus RS, a teraz to. Jeżdżąca fabryka uśmiechu, przerośnięta zabawka dla dużych dzieci, która jednocześnie jest zaawansowaną technologicznie, skomplikowaną maszyną, którą Można dostosować do własnych potrzeb. <laughs> Wspominałem Wam wcześniej o potężnej liczbie trybów jazdy. No to teraz trochę więcej na ten temat. IONIQ 5 N otrzymał Track SOC, stan naładowania, czyli system, który automatycznie oblicza zużycie baterii na każdym okrążeniu. Do tego mamy tutaj również funkcję zaawansowanego zarządzania temperaturą akumulatora. System ten zaprojektowano tak, aby był odporny na spadek mocy spowodowany przegrzaniem, wykorzystując większy obszar chłodzenia oraz ulepszone chłodnice oleju silnikowego i akumulatora. Spokojnie, to jeszcze nie wszystko. Możemy włączyć tryb N-Race dostosowany do jazdy torowej, który ma pod sobą jeszcze dodatkowe podtryby. Sprint, który ma na celu osiągnięcie maksymalnej mocy, albo Endurance, który będzie dążył do zwiększania zasięgu, ograniczając moc szczytową. Ten poziom kontroli pozwala na precyzyjne zarządzanie energią i idealną wydajność. Do obsługi tego samochodu potrzebne są studia. I mówię teraz całkiem poważnie. Ale wiecie, teoria zawsze wygląda spoko, a rzeczywistość bywa brutalna. Jednak tutaj jest inaczej, bo wszystko, co upchnięto w tym aucie, działa i realnie wpływa na prowadzenie. Elektronika to oczywiście nie wszystko, bo względem zwykłego Ioniqa 5 w wersji N struktura nośna zyskała 42 dodatkowe punkty spawania i nowe łączenia klejone. Poprawiono i wzmocniono mocowania silników i akumulatorów, aby uzyskać większą sztywność. Popracowano też nad środkiem ciężkości, który powędrował o 4 cm niżej i kurczę, powiem Wam, że to wszystko się sprawdza, bo IONIQ 5 N prowadzi się fantastycznie i wręcz połyka zakręty.
I tym różnią się te samochody podejściem. Tutaj jest jakby mniej elektroniki. Oczywiście macie tutaj adaptacyjne zawieszenie PSM, które jest w standardzie, ale do tego zawieszenie obniżono o 30 mm względem zwykłego Spydera. Macie tutaj również mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu i łożyska sferyczne w zawieszeniu. To wszystko, jakby konstrukcja tego samochodu ma wpływać na to, jak ten samochód się prowadzi, że ma być doskonały w zakrętach. I rzeczywiście tak jest, bo ja kocham GT4 i teraz kocham Spydera RS i kocham go nawet bardziej, bo nie ma dachu, a prowadzi się jak bolid. Niesamowite, jak on się trzyma drogi. To jest coś niesamowitego. Każdy apex jest wasz. Najpiękniejsze w tym samochodzie jest to, że nawet kiedy za kierownicą siedzi największy lalik, to to auto zachowuje się niczym skalpel w rękach profesjonalnego chirurga. Jest super precyzyjne. Układ kierowniczy jest wręcz doskonały. Chcecie pokonywać szybciej i szybciej trasę, którą sobie wyznaczyliście.
Ten samochód to czysta magia, perfekcja, istna fabryka uśmiechu.
Fabryka uśmiechu? Proszę bardzo.
Widzieliście to? W tym samochodzie mega wrażenie robi system N i Shift. Polega on na tym, że oczywiście nie mamy tutaj skrzyni biegów, bo mamy samochód elektryczny, natomiast elektronika steruje silnikami elektrycznymi w ten sposób, aby przy zmianie biegów zdławić na dosłownie sekundę silniki, żeby kierowca mógł poczuć szarpnięcie przy zmianie biegów. No i zobaczcie to, ja mogę ten samochód doprowadzić do odcinki. <laughs> Ja pierniczę, co tu się dzieje? Prowadząc ten samochód nie macie... No dobra, ten dźwięk może nie jest jakiś idealny, ale auto zachowuje się w 100% jak samochód spalinowy. I niektórzy powiedzą, że to trochę jak wegański kotlet schabowy, ale z drugiej strony to jest prosta rzecz, która jest ciągłym generatorem uśmiechu. I to widać po mojej twarzy. Niesamowite, na co wpadli Koreańczycy. Druga rzecz, która jest warta uwagi i która zaciekawiła mnie w tym samochodzie, to system N-Torque Distribution, czyli możliwość decydowania o tym, jaki napęd chcecie mieć. Przednia oś, tylna oś, napęd na 4 koła. I oczywiście nie mamy tutaj żadnego wału ani żadnych dyfrów. Wszystko jest sterowane elektronicznie, czyli po prostu elektronika wyłącza poszczególny silnik, który Wam w tym momencie nie pasuje. Ale trzeba pamiętać o tym, że nawet jeśli przesuniecie suwakiem 100% na tył, to nigdy nie otrzymacie tego 100% na tył, bo zawsze przedni silnik będzie gdzieś Was tam wspomagał. No i ważne jest również to, że kiedy prawą stopę wciśniecie do końca, to obudzicie obydwa silniki w każdej sytuacji, bo naciśnięcie pedału gazu dla Ioniqa jest prostym sygnałem. Chcę jechać szybko. Niesamowite, po prostu niesamowite. To, jak ten samochód jest zaawansowany, udowadnia również tryb N-Road Sense, który dzięki kamerom czytającym znaki i radarom skanującym drogę jest w stanie przewidzieć, jak ciekawa pod względem zakrętów droga jest przed Wami. No i oczywiście na wielkie uznanie zasługuje tryb Drift, który jest mokrym snem każdego nastolatka. Ja co prawda wolę wchodzić w zakręty szybko, a nie bokiem, ale doceniam, że można tutaj driftować dwutonowym klockiem.
Nie podobało mi się. Wiele osób może stwierdzić, że to porównanie nie ma sensu, ale prawda jest zupełnie inna. To porównanie nie jest bezpośrednim starciem dwóch konkurentów, a pokazem, jak w różny sposób można dążyć do tego samego celu. Porsche to Porsche. Perfekcyjna maszyna dopracowana w każdym detalu, aby zapewnić Wam coś, czego w innych markach nie znajdziecie. Doskonałość prowadzenia i wyjątkowego ducha. Hyundai natomiast to pokaz możliwości nowoczesnych technologii. Koreańczycy udowodnili, że trzeba się z nimi liczyć, bo po raz kolejny pokazali, że jak tylko zostaną sprowokowani, to wyciągną z rękawa wręcz doskonałą maszynę.
Tak więc każdy z nich jest wyjątkowy na swój sposób. Hyundai to doskonała zabawka dla dużych dzieci.
To prawda, a Porsche to specjalistyczny sprzęt dla koneserów i która droga jest lepsza i ciekawsza, to zależy tylko od Was i przede wszystkim od Waszego portfela, bo ten samochód jest 3 razy droższy od Hyundai'a.
No właśnie, dlatego dajcie znać w komentarzach, który z nich byście wybrali. Napiszcie także, jak Wam się podobał ten format. Dziękujemy Wam za oglądanie i dziękujemy w tym miejscu także Bednary Driving City za udostępnienie nam tej lokalizacji.
A ja na koniec filmu mogę już oficjalnie powiedzieć do zobaczenia w kolejnych testach na kanale OTOMOTO. Boże!
<laughs> Ale ten samochód jest zwariowany, <laughs> crazy.